Cześć! Jesteśmy dzisiaj w bardzo południowej Kalifornii, w El Centro, które mieści się 13 mil od granicy z Meksykiem i zdecydowaliśmy się na przetestowanie lokalnej restauracji, która nazywa się Farmerboys i oni charakteryzują się tym, że wszystkie ich produkty są z lokalnego tutaj El Centro i okolicznych wiosek i miasteczek. Przeważnie w restauracjach robią naszym zdaniem ten błąd, że dostarczają szejka na samym początku i on się rozpuszcza.
Jest on czekoladowy, jak widać, z bitą śmietaną. Smak czekoladowy nie jest intensywny, ale jest dosyć gęsty i ciężko się ciągnie z tej słomki, ale jest smaczny.
Ania jest naszym specjalistą od szejków, ale ja mogę stwierdzić, że jest dużo lepszy niż z McDonald's i chyba dużo większy. On kosztował 3,80.
Burger, no onion.
Thank you.
And then the natural. And I brought you two forks just in case. Can I get you
Thank you very much.
Thank you very much.
anything else?
That's it. Zaskakuje tutaj prezentacja burgera, która jest dosyć ładna jak na standardy amerykańskie. Przeważnie w Stanach Zjednoczonych burgery słabo się prezentują. Ten się składa z pomidora, z sosu tysiąca wysp, dwóch kotletów z wołowiny, dużo bekonu jak widać, dwóch chyba cheddarów i dodatkowo powinno być avocado spread, czyli jest to taki mus z awokado. No jest dosyć spory. Mięso nie jest w środku różowe i jest dosyć cienkie, natomiast jest jego dosyć sporo, bo cały burger jest duży, także on jest na dużej powierzchni rozłożony. Jest bardzo soczysty, mocno wyczuwam smak, soki z mięsa. Obawiałem się trochę bekonu, bo wygląda tutaj na surowy, ale okazuje się, że jest on bardzo chrupiący. O, widać jak się łamie. Jest bardzo smaczny. Z takiej średniej półki cenowej burger kosztował równe 7 dolarów. To jest on godny polecenia i jest on na pewno syty. W kaloriach było napisane, że ma on do 1700 kalorii, czyli całkiem sporo. Naprawdę spoko.
Tak się prezentuje mój burger. On jest prawie taki sam jak Wiktora, z tą różnicą, że ja mam tylko pikle. Są dwa plasterki sera, dwa plasterki bekonu, jest też awokado spread, ale jest tylko jedno patty. Ale to z tego względu, że mój burger jest ekologiczny, czyli jest to mięso pochodzenia od krów, które nie były w ogóle karmione żadnymi antybiotykami ani hormonami wzrostu. I porównamy, czy jest jakaś różnica w smaku.
Jak widać, moje patty jest delikatnie różowe. Jest on dosyć gruby i bardzo soczysty. Dawno nie jadłam tak soczystego burgera. Jedyne, co mi tutaj nie pasuje, to że bekon mógłby być trochę bardziej chrupiący.
Spróbujmy Ani burgera i porównajmy. Ani burger jest o wiele grubszy, tak jak wspominała. A jeśli chodzi o smak, to jest to co najmniej jedną klasę burgera wyżej. Do tego zamówiliśmy chili cheese fries, czyli frytki z sosem chili. Ten sos chili jest dosyć podobny, przeważnie był do sosu bolognese, z dodatkowo z posypanym serem. Sos chili jest bardzo smaczny. Dosyć mocno jest wyczuwalna czerwona fasola, co się super z nim komponuje. Bardzo fajne danie. Pomimo tego, że miejsce to ma dużo cech restauracji fast foodowej, to pomimo tego, że dostajemy dosyć szybko jedzenie i płacimy zaraz przy zamawianiu, kelnerzy przynoszą nam jedzenie do stolika. Mamy metalowe sztućce, jak również dwa razy pani kelnerka podeszła i się spytała, czy wszystko ok, czy nam smakuje. Bardzo miłe zaskoczenie. Cena nie jest wysoka, tak jak wcześniej wspominałem. Chyba bym zaliczył to do średniej. Zapłaciliśmy $25 razem z podatkiem. Standardowo, już nie wiem, czy powinienem to powtarzać, ale ja się nie najadłem, ale ja jestem teraz na diecie. Za pół roku zobaczycie rezultat z filmu, który właśnie powstaje na temat mojej diety, mojej wagi. Ania się też standardowo najadła. Zgodnie z tym, co wspominałem na początku filmu, jesteśmy tuż przy granicy z Meksykiem. A jeśli chcecie zobaczyć, co dzieje się aktualnie u nas, to zapraszamy na Instastory, na Instagramie Kaszub w Kalifornii, jak również na Facebooku, gdzie prawie codziennie pojawiają się zdjęcia, jak i krótkie filmy, relacje z naszego aktualnego miejsca pobytu, co się u nas dzieje. A jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, bo bardzo nas to motywuje do kręcenia kolejnych materiałów. Cześć! A kolejnym plusem tej restauracji jest to, że jest ona otwarta aż do 23.